Cammus C5, czyli 5 Nm direct drive od Cammusa, który jest konkurentem dla Logitechów. Co mamy w pudełku? Oczywiście samego Cammusa C5, czyli koło razem z bazą, no i nie ma co więcej tutaj szukać, bo wszystko jest w jednym. W kartoniku po prawej stronie znajdziemy dużo akcesoriów, m.in. wentylator, no taka turbinka, tak jak w laptopach, która będzie chłodzić tę kierownicę. Oczywiście kabel USB pozwalający podłączyć ją do kompa, bo się wpinają przez USB-ka, jakieś śrubki potrzebne do wkręcenia plus imbus, dwa uchwyty, które trzymają to całe koło z bazą przy uchwycie biurkowym. No i oczywiście zasilacz z osobnym kablem, z tą całą koniczynką, czy jak ona się nazywa, żeby wpiąć to do sieci. Na pierwszy rzut oka i pierwsze dotknięcie kierownica sprawia wrażenie solidne i naprawdę jest dobrze wykonana, nic tutaj nam nie trzeszczy, nic tutaj nie lata, jest naprawdę ciężka, jak samo koło z bazą jest złączone, no to troszeczkę ona tam waży. No wiadomo, nie jest to cammus ddwb, który waży tam 11 kg, ale no jakieś, nie wiem, z 6 kg mniej więcej waży. Z tyłu mamy oczywiście wszystkie porty wraz z wywietrznikami do naszego motoru, no i jest to w jednej całości. No i jeszcze dodatkowo, żeby dopełnić już tego zestawu, dostałem jeszcze manipulatory nożne cammus CP5. Jest to tylko gaz i hamulec, bardzo prosty set, nic od niego nie wymagam, aby tylko działał. Rozpakowując oczywiście pierwsze co widzimy to plate. Plate z takim dziwnym wybrzuszeniem na samym środku i z dużym napisem cammus. I co jest tam w środku? Plate sam sobie jest płaski od spodu i od góry, ale w tym wybrzuszeniu znajdziemy kontroler i ten kontroler bazuje na czujnikach Halla.
I to jest bardzo śmiesznie rozwiązane, gdyż same w sobie nadepki, czyli gaz i hamulec, nie mają nic poza małym magnesem, który wystaje na zewnątrz i przekazuje dane o pozycji naszego nadepka, <laughs> naszej nadepki temu kontrolerowi, który tam w sobie posiada te czujniki. I one nic w sobie poza sprężyną nie mają, także nie ma tutaj żadnych load cellów, żadnych damperów, nic z tych rzeczy. Jedna prosta sprężyna, która jest naciągnięta i odbija nam do góry w momencie, kiedy nie dotykamy nadepek. Bardzo proste, bardzo tanie rozwiązanie i w sumie banalne, ale szczerze powiem, nigdy jeszcze czegoś takiego nie widziałem. No rozwiązanego w taki dokładnie sposób. No dobra, jak już wszystko rozpakowaliśmy i złożyliśmy na kanapie, no to czas to teraz przymocować do biurka. Od razu wam zaznaczę, że jeśli lubicie budować, jeżeli Lego nie są wam obce, jeżeli chcielibyście kiedyś sobie kupić zestaw małego budowlańca, no to cammus C5 jest idealny. Dlaczego? Dlatego, że wszystko musicie złożyć tutaj sami. Czy to jest plus, czy to jest minus? Nie wiem, odpowiedzcie sobie sami. Dla mnie jest to w sumie ani plus, ani minus, no bo w sumie złożę, bo muszę, ale jakoś specjalnie się z tego nie cieszę, ale też jakoś specjalnie nie rozpaczam nad tym, że muszę to składać, bo w sumie fajnie się to robi. No oczywiście wszystko dostajemy osobno. Wentylator trzeba przykręcić, mocowanie trzeba przykręcić, paski antypoślizgowe i ochraniające nasz blat przed śrubkami też trzeba przykleić. Trzeba przykręcić te nasze ściski do blatu, trzeba przykręcić koło do tego mocowania, trzeba przykręcić osłonki, ble, ble, ble i tak dalej. Wszystko robimy samemu. U mnie jest ten minus niestety, jak zwykle, mam wrażenie, że dostaję bardzo często jakieś odpady, ale mogę się mylić. No dostałem najprawdopodobniej rzecz, która już u kogoś kiedyś była albo gdzieś była wmontowana, bo wygląda troszeczkę lipnie, nie? Z tyłu jest pozdzierany lakier, z boku już wygląda, jakby wcześniej już ktoś w to coś wkręcał. No ale to mogę się tylko mylić, nie? Generalnie wszystko jest oczywiście sprawne jak najbardziej, ale kuje w oczy troszeczkę, nie? W momencie, kiedy to składam, się patrzę na to i tak dalej.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room.
Dzisiejszą grą, która będzie testować Cammusa C5, jest Forza Motorsport, najnowszy tytuł, czyli 2023, gdyż ta kierownica normalnie działa w Forzie. I spędziłem dużo, dużo czasu na konfigurację kierownicy w tej grze, żeby ona działała, żeby oddawała jak najlepiej te wszystkie siły i powiem wam szczerze, że mam taki sweet spot, który jest w porządku i zdaje relację. Jednakże już na samym wstępie muszę wam powiedzieć, że niestety, ale oprogramowanie Cammusa to ściek. Jest ono beznadziejne, bo na początku nie wykrywało mi w ogóle bazy, tylko samo koło. Teraz za każdym razem jak chcemy wejść do oprogramowania, żeby mi pokazało bazę, muszę spamować w guzik refresh. Także nie jest to doskonałe. Sama kierownica działa bardzo dobrze, działa bez zarzutu, ale jeśli chodzi o jej konfigurację w software'ze, no to zanim dojdziemy do momentu konfiguracji, troszeczkę się napocimy.
We like all the same tracks, listen all night in the
Jednakże, tak jak wcześniej już wspomniałem, jakość wykonania samego koła, wiecie, overall, taki quality, naprawdę jest to dobrze zrobione, leży dobrze w dłoniach, fajnie się na tym jeździ, sprawia wrażenie takiej masywnej, ciężkiej, przez to, że ma bazę Direct Drive'a w kole, bo już wam tłumaczę, na czym to polega. Jest to najbardziej dziwny Direct Drive, jaki widziałem w życiu, gdyż te gigantyczne koło z guzikami i cyferkami na samym środku to jest baza. Za tymi kołami jest silnik bezszczotkowy, który robi nam całą robotę. To, co jest przymocowane na biurku, to jest tylko uchwyt z wentylatorem, który wieje w ten silnik, bo cały silnik mamy tutaj w kole, dlatego to wygląda tak dziwnie, no bo mówmy się, no nie wygląda to mega zarąbiście, najlepiej na świecie, ale za to jest to kurna coś innego, no czegoś takiego jeszcze wcześniej nigdy nikt nie wymyślił. Do czego się mogę przyczepić? No to w sumie do tego, że te łopatki zmiany biegów są zbyt małe, przynajmniej na moje palce. One powinny być trochę wyższe, ewentualnie troszkę dalej wysunięte, bo czasami przy grze, jak już wiecie, się skupi człowiek na jeździe, można nie trafić w nie, bo one są zbyt malutkie i mi się palce zsuwały stąd. Ja mam duże ręce, a ludzie z mniejszymi rękoma mogą mieć jeszcze większy problem. Więc to są moje takie osobiste preferencje, ale moim zdaniem powinny być one no trochę chociaż większe, byłyby bardziej komfortowe, bo one są wykonane z metalu czy tam aluminium, ich klik jest naprawdę taki przyjemny i mocno wyczuwalny, ale one same w sobie są po prostu za małe.
I jak wcześniej wspomniałem, są rzeczy, do których mogę się przyczepić, między innymi to, że wentylator jest cały czas słychać. Ja jestem może przewrażliwiony na punkcie wentylatorów i szumów, jednakże no niestety, ale po dłuższej, tym bardziej rozgrywce w Forzie Motorsport, gdzie mam ustawiony dość mocno ten silnik Direct Drive, jest on słyszalny, ale nie jest to taki huk albo dudnienie jak w normalnego wentylatora, tylko bardziej dźwięk porównałbym to do laptopów gamingowych. Wiecie, jak gracie dużo na laptopie, jest on dość intensywnie, mocno używany, no to jego te turbinki tak śmiesznie szumią. I dokładnie tak samo szumi ten wentylek, no bo jest to turbinka taka jak w laptopie. No może się to komuś podobać lub nie, no owszem, jak gramy na słuchawkach czy na głośnikach tym bardziej, no to nie słychać tego, ale raczej ta kierownica nie nadaje się do grania w kawalerce o północy, gdzie za plecami śpi wasza dziewczyna. Drugą rzeczą, do której mogę się jeszcze przyczepić, jest to, że na razie, mówię na razie, bo nie wiem, co będzie w przyszłości, nie da się wyłączyć tych LEDów z przodu. Mam na myśli te trzy cyferki, które ciągle na niebiesko nam się świecą. No, jakby nie patrzeć, one dość jasno świecą i mogą czasami razić w oczy, że się tak wyrażę, i nie da się ich wyłączyć, przynajmniej ja o tym nie wiem i w software'ze nic takiego nie widziałem, więc możliwe, że ewentualnie twórcy dodadzą to w przyszłości, no ale jak na razie nie mamy możliwości, więc cały czas niebieskie LEDy nawalają nam prosto w twarz. Manipulatory nożne to jest dokładnie to, co wspomniałem wcześniej, więc nie oczekuję od nich nic więcej poza tym, że mają działać. No i działać działają. Nie mamy tutaj żadnych efektów, jakichś większych specjalnych odczuć. Po prostu naciskamy gaz, który dokładnie taki sam opór ma jak hamulec. Są wygodne, bo mają nawet duże te nakładki, więc cała moja wielka stopa, która ma 45 rozmiar, się mieści. Nie ma nigdzie ostrych krawędzi. Dziwne uczucie jest jedynie, jak ten plate jest taki płaski i leży bezpośrednio na podłodze. No to jeżeli komuś to przeszkadza, może sobie podłożyć coś pod to, jakieś, nie wiem, drewienko czy coś. Z czego jestem mega zadowolony, to z tych podkładek, które się w ogóle nie suwają. One naprawdę zdają relację, bo one działają w taki sposób, że im mocniej ty naciśniesz na ten plate i będziesz chciał przesunąć tą podstawkę, tym mocniej one trzymają. Także naprawdę sztos, bo one się nie kleją. Jak chcesz podnieść cały zestaw, to go podniesiesz, a jak trzeba, no to się nie przesuwają i ja naprawdę nie muszę nic za nimi kłaść, bo jest wszystko w porządku. Także z tego jestem serio zadowolony. Także reasumując, kierownica naprawdę fajna, jeszcze szczególnie dzięki cenie, która wynosi tam chyba 328 dolców, wiadomo, plus VAT i przesyłka. Także nie jest to źle, ona naprawdę jest mocna, naprawdę sprawia wrażenie na pierwszy, drugi, trzeci rzut oka nawet dobrze wykonanej i naprawdę starannie wycięte, wszystko ładnie, nic nie trzeszczy, nic nie lata.
Mówię, jedyne jak na razie według mnie co jest do poprawy to zdecydowanie software, no ale software to wiecie, jest do napisania na nowo ewentualnie, czy do poprawy aktualnego kodu i będzie git. Ale sama kierownica mechanicznie naprawdę jest kozakiem, gram długie godziny w Forza Motorsport i poza tym, że oczywiście jest głośniejsza przez ten wentylator, co słyszałem, że ten wentylator ludzie odłączają, ale ja tego nie robię, no to sama w sobie jest naprawdę bardzo, bardzo fajna. Mam nadzieję, że dzisiejszy film wam się podobał. Jeżeli macie jakieś pytania co do tej kierownicy, zadawajcie je śmiało. No ja oczywiście będę grać na tej kierownicy przez dłuższy, dłuższy czas i będziemy robić jeszcze streamy na przykład z Forza Motorsport, gdzie gram na tej kierownicy, bo ogrywa mi się tę grę na tej kierze naprawdę dobrze. Także trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!
What?